Sprzedawałem słupy energetyczne, mufy do kabli. W momencie, kiedy jeden czy drugi tam prezes mnie zdenerwowali, rzuciłem to wszystko. No i zacząłem robić chleb. No jest potrzebne mleko, śmietana.
Śmietanka.
No przecież mówię, że śmietanka. Wiedza wcześniej, no to, że musi być pasta smakowa, że musi być jakaś baza, no i z tego wychodziły lody. No a teraz jestem w stanie zrobić te lody takie, jakie chcę.
Cześć Witek.
Cześć z Poznania.
Powiedz, skąd przyjechałeś? Co ty tam w Poznaniu robisz?
Mam piekarnię, chlebszy i robimy dobre chleby żytnie, pszenne na zakwasie plus słodycze.
Co to znaczy dobre? Bo teraz to każdy robi dobre chyba, nie?
Dobry chleb to jest woda, mąka, sól, nic więcej.
Czy nie ma polepszaczy, tak?
To jest cały skład, który jest potrzebny w chlebie.
No i jak te chleby powstają?
Tak jak kiedyś były robione, po staremu, metoda pięciofazowa. I chleb robimy 24-28 godzin od pierwszego zamieszania do wsadzenia do pieca. I taki chleb, nie dość, że jest zdrowy, łatwo przyswajalny, no to jeszcze może poleżeć tydzień albo i 10 dni. Cały dowcip ze starymi recepturami, ze starym sposobem robienia chleba polega na tym, że jest dużo czasu, mało składników i to powoduje to, że wszystkie minerały, wapń, żelazo, wszystko jest łatwo przyswajalne. Mąka jest przekwaszona, zdrowa, no i to jest ten największy plus. Na przykład masz problemy, nie wiem, z cukrzycą czy z insulinoopornością, chleby żytnie z mąki razowej, mąka 1400-2000 to jest idealne rozwiązanie, bo nie ma wysokich, na przykład wysokich wyrzutów insuliny. No to jest coś naturalnego, co babcia, dziadek normalnie z tym żyli, z tego korzystali, a teraz to się zrobiło dobro wyjątkowe, którego trzeba szukać.
No dobra, ale ty coś mówiłeś też, że tam robisz jakieś wysyłki, coś?
Tak, bardzo dużo chlebów wysyłamy w paczkach przez paczkomat. Teraz to tak fajnie działa, że jednego dnia zamawiasz, drugiego dnia chleb jest u ciebie w paczkomacie, odbierasz go. Te chleby żytnie, które my robimy, one najlepsze w smaku są drugiego, trzeciego dnia. One muszą dojrzeć po prostu. Ten smak się wygładza, no wszystko jest wtedy idealne. Założenie jest takie, żeby mieć zawsze najlepszy produkt. Jak robię chleby, to najlepsze. Jak zaczęliśmy robić croissanty, to muszą być najlepsze. Jak zacząłem robić lody, no po to jestem u ciebie, żeby nad nimi w pełni panować, żeby one były najlepsze w okolicy.
No to czego się nauczyłeś dzisiaj?
Robienia lodów. Z tego, że nie muszą się składać z gotowej pasty, z gotowej bazy. No jest potrzebne mleko, śmietana.
Śmietanka.
No przecież mówię, że śmietanka. To, co najprostsze, jest najlepsze.
Jak ci się podobało? To znaczy, jaką wiedzę miałeś wcześniej? Jak ci się podobał cały proces?
Wiedza wcześniej, no to, że musi być pasta smakowa, że musi być jakaś baza, no i z tego wychodziły lody. No a teraz jestem w stanie zrobić te lody takie, jakie chcę. W jakiej temperaturze mają być serwowane, czy mają być bardziej miękkie, czy bardziej twarde, mniej słodkie, bardziej słodkie. No wszystko zależy w tym momencie ode mnie.
Te lody będą serwowane u ciebie w jednej lokalizacji? Więcej będziesz miał takiej lokalizacji?
Na razie mamy dwie, ale cały czas szukamy punktów do współpracy. Mam nadzieję, że w sezonie ich będzie 4 czy 5.
Czyli jak ktoś by chciał, bo to nie tylko lody, ale też chleby też mogą od ciebie kupować i sprzedawać, to jak ktoś będzie chciał sprzedawać dobre chleby i lody w Poznaniu, to wiecie.
Zapraszam.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.